Witam! W dzisiejszym odcinku gramy sobie roleplay na serwerze Winter RP. Zanim zacznę ten odcinek, chcę powiedzieć kilka rzeczy, a mianowicie szacunek dla szeryfów, że starają się odgrywać to RP realnie, bo w przeciwieństwie do LAPD, to LAPD robi sobie co chce tak naprawdę. Jeździ jak chce, nawet jak nie jeździ na sygnałach, robi co chce i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Nawet chyba 20 razy na RP potrafili się we mnie walić, no a szeryfi starają się trzymać ten poziom, szczególnie osoby, które to prowadzą. A więc przejdźmy już do odcinka.
Omówimy sobie wstępnie nasze tam cele służbowe, co tam dzisiaj mamy, jakieś nakazy i tak dalej, ewentualne problemy. I ze zmiany wczorajszej, co się działo. Jest jakaś osoba, która była na wczorajszej wieczornej zmianie, mniej więcej od 18 do 21, 22, co jest w stanie skrócić, co się działo?
User joined your channel.
No dobra, ja byłem, to mogę coś powiedzieć. Skrócić po prostu, co było wczoraj, tak?
No to tak Pokrótce powiedz, jak to tam wygląda z przestępczością i tak dalej, nie? Bo mnie nie było.
Okej. Wczorajszy dzień, jak pamiętam, rozpoczął się pościgiem za tam jakimś chyba Dodge'em. Zakończył się strzelaniną. Generalnie, jeżeli chodzi o przestępczość, jest, widzę, dużo osób pojawiają. Ode mnie to tyle w sumie. Tak, to były jeszcze tam inne, jakby to powiedzieć, incydenty. Barricaded Suspect był, musieliśmy tam pojechać do Los Angeles, tam zrobić, wspomóc tam tamtejsze, jakby to powiedzieć, tutaj tamtejszy departament LAPD. Chyba tyle, moim zdaniem to tyle było ogólnie, z takich ważniejszych rzeczy.
Okej, dobra. Jeśli chodzi o warranty i tak dalej, to w zasadzie to wygląda dosyć tak samo. Mamy jedno high risk bolo, to jest sprzed dwóch dni.
User left your channel. User joined your channel.
Tyczy się ono Harry Simonsa. Jest momencik, sekundka.
Ej, ty poczekasz chwilę,
Jeśli się udasz z... Udaj się z zastępcą kasę.
Nasz? Który nasz? No halo, który nasz?
Wycisz się na... Co ci mówiłem? Wyciszę się na Robloxie, jak gadasz tu.
Który nasz?
No tutaj, Ta chołka.
Ten? Mam.
O to.
Mam wszystko, dobra. Tego co ustawiłeś pod kama?
Tak, ustawiłem sobie. A, to jeszcze... Dobra, wiesz co, tego nie będę już zmieniał, nie ma sensu.
No to co, na farmę jedziemy na kolonialkę?
Chyba. Czekaj,
Tam se też już przy okazji.
go sobie zminimalizuję.
User disconnected from your channel.
Police.
No my też się za każdym razem aktualizujemy.
User joined your channel.
Wiesz co, ja będę miał... Fajnie by było, żeby mógł mieć ciągle go odpalonego tylko Snorancada i tak gdzieś sobie dać w lewy górny, dolny czy coś. Dobra, to jedziemy już?
No dawaj.
Tyłem wyjeżdżamy.
Jak chcesz.
No jak na farmę mamy jechać, to tyłem.
Farm, kolonialka, County Jail. Tu w lewej na Widena pojedziemy, co ty na to?
No już tu dwóch jedzie. No dobra.
To.
Czemu on ma...
Co?
Co on, widzisz, co on robił tym LSD?
To LAPD było, czy nie?
To LSD było.
Aha, to wjeźdź na środkowy pas i skręcamy.
Wiem. Już się nauczyłem, bo kiedyś zjechałem z prawego. Weź ty tego swojego brata tam w telefonie ucisz.
<laughs> Nie mam jak.
O Jezu, nie umiesz telefonu wyłączyć?
Oglądam filmiki, jakby mały.
A. To od kiedy tak szybko się teraz tankuje? Co jest coś tego?
Nie wiem. Już się podkręcili.
A co on powiedział? Co on powiedział?
No, że gejem jest. Geje teraz.
No ty?
Ale nie.
Ty jesteś.
Nie, bo ja widziałem, jak wy ten na briefingu na siebie patrzyliście. Ja widziałem to wszystko.
Bo szeptaliśmy.
No,
Czekaj, na briefingu się patrzyłem, to pana to. No i co, jestem gejem?
Kurde, co to za słupek był.
Ale fajny fryz, mordo.
<laughs> Górę krótko boki zostawić.
Zostaw, to jest kapitan. To jest kapitan, zostaw go.
Dzięki.
Nie ma sprawy, mordo.
Ej, możesz trochę przesunąć ten, bo nie mogę wstać przez tego pushbara. Dzięki.
I widać, co tu jest gejem.
Chodź na aplikację. To z tym 911 to przyszło.
Gdzie to jest?
A, to welej.
Nick Cosplay.
User left your channel.
Wjeżdża do High Rocka.
User joined your channel.
Tu w prawo. I tutaj jak ten zakręt jest, to tam się zatrzymamy.
Nie pojedzie tędy.
Weź rifle. Weź rifle.
Dobra.
Wejdź w prawo i wjedzie tym drugim.
Raczej nie. Zjedzie prosto w dół.
Area updateuj.
1207 aktualnie nad Highway 55. Wjeżdżać z gór 312 aktualnie postal code Westbound.
Da, nie ma sensu, jedziemy stąd.
Nie, tak, jedziemy.
312 West aktualnie.
Tak, on będzie zjeżdżał.
Court.
Oh fuck.
313 Westbound. Odjechaliśmy z High Rocka, jedziemy w kierunku Los Angeles.
Jedź na Freedom Avenue.
21 Adam 1 wydaje zgodę na wytrącenia, jeśli będzie to bezpieczne, zachowujcie
Nie przejedziesz, nie przejedziesz.
Przejedziecie, manual, manual, manual i się jak coś w ogóle.
Na Freedom Avenue Nie zdążymy, ale będziemy mogli go zablokować na highwayu.
204 postal.
20 Samol Unit zezwalam na manewry PIT. W miejscu bezpiecznym i w miarę radykalnej prędkości.
Skład nawraca w kierunku wozu 314 i z powrotem na
Wraca się na High Rocka.
ETC widzę aktualnie westbound.
Patrz co ty robi tym LAPD. Wywalił się.
Pas składa, dziecko leży na
Gdzie on jest?
Tu.
ziemi.
Mamy go, mamy go, mamy go, mamy go!
1207.
Sto, leżysz, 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 stój, stój.
Stał,
Kładź się na ziemię.
Rejestruje?
To jest dzieciak!
Ja pierdolę, czemu ktoś niego kurwa z długiej napierdala? Zaceluję, przepraszam.
No, nie wiem, bo miałem na High Rocku przygotowaną.
Aktualnie podejmuję się, nieważne, położę się na ruchliwym pasie i odlatuję. Trzymajcie się.
Weź 40 mm, ej, a dobra, to jest dzieciak.
No to jest dzieciak.
Połóż się.
Połóż się na zie...
Stój!
Stój!
Macie go?
Pościg pieszo.
Stój!
Update'ujcie lokalizację.
Stój, bo już nie tej
1207, Highway 55, Bank, rampy.
Schodzimy na Freedom Avenue.
Trąć go, trąć go.
No to dzieciak jest, coś mu jeszcze zrobisz.
Kurwa, on już sobie dawno coś zrobił.
Aha, no to...
Dobra, dobra, aktualnie jakiś tam... Przecinamy Klein Street. Złap go ktoś za nogę. Aktualnie Caltrans, biegamy.
Stój!
Rzucam się na ciebie, rzucam się na ciebie, rzucam się na ciebie.
Leżysz! Nie wstajesz, leżysz!
Kolano, kolano.
To Pekinka CD.
Dobra, to kto teraz
Copy, 21 Adam 1, możesz dać kod 4 i zamknąć patrz do pościgu za czarnym kładem podejrzany 10-15.
Który inicjował, ej?
Over, over, to.
Cholera jasna.
Odłącz coś.
Over, chodź tu.
No. Ale mi voice odsietował.
No co tam?
Z polecenia drugiego sierżanta macie go przejąć.
Tego Co ja mam z dzieciakiem zrobić?
Puścić mnie wolno.
Ale no przecież nawet nie mamy primary, to my nic nie możemy mu zrobić.
Ale gdzie my mamy...
No. Ty...
Over.
Over, bo my nic mu zrobić nie możemy bez primary.
Co mówisz?
Kto był primary? Na tym pościgu.
Powtórz?
Kto był główną jednostką na tym pościgu?
Ja pierdolę.
Co mówisz?
No,
Kurwa, over! Weź tego aresztowanego, bo to jest ty kurwa zacząłeś zanim pącik idioto tępy, a nie teraz wymigujesz się.
No bo ciągle. Tak, zacząłem, ale Treni skasował nam wóz dosłownie.
W dupie to mam.
No to co my mamy z nim zrobić? Coś musimy z nim zrobić.
Mi voice nie działa. W sensie zbugował się.
Weźcie go za Reckless Evading a Peace Officer I to i repeat karet, i tyle.
Odegrajcie mu opiekę społeczną i tutaj powiedzieć, że się ma postaci dziecka i mu w dupę.
Możecie też mu kurwa społeczniactwo to odegrać, kurwa zajechać na county jail, odegrać, że kurwa przyjechały służby specjalne. Tyle. Wróćmy do maina.
No dobra. Przez ciebie musimy się tobą zająć.
No to możecie mnie wypuścić, panowie.
A jakie on ma prawa jako dziecko? To nie
A co z tym ma? Weź chociaż to auto zabezpiecz, bo za tego jakiś niewidomy w nie się wywali.
Connection lost.
Czemu kon... A, rozłączyło mnie z serwera.
No, TeamSpeak nie działa, super.
O, już przyjechali.
Ja pójdę, czekaj.
Dobra, już są.
User joined your channel.
Witam, witam, tego kłada by się przydało odholować czy coś.
Słaxalej Drive Mechanic. Jeden podejrzany unieszkodliwiony, dwóch poszkodowanych deputies, potrzeba odpowiedzi wszystkich jednostek.
I zamknąłeś to.
Powtórz?
Ale przecież tak się nie da zamknąć się otwierać, zamknij się.
Wszystkich jednostek. Odpowiada 3 dni.
Lokalizacja.
STC 22 Adam 1 en route.
27 reaguje w kodzie.
O fuck!
Deputy, wracaj tu, za prawego ramienia trzymaj gunpoint. Nie, weź handsy. Handsy weź.
Co się dzieje?
Dobra, dobra.
Weź
27 Al. 27 Adam, daj mi Animal Control na wjeździe do Highway 55
Mam.
Ze strony Springfielda.
Chyba cię pojebał, że ty pod samochód będziesz wlazł.
Yo, weź handsy.
Pod samochodem jestem, pod samochodem jestem, podejdź, postrzelę.
Nie, ma ich być czwórka, mamy ich tylko uczyć, nie odpuszczajmy tego, bo tak jak będzie dużo, to będzie znowu taki natłok.
Tyle, tak podejdziesz. Nie podchodź, nie podchodź tu.
Dobra, weź mu dłonie handsy.
Nie podchodź tu, bo strzelę, strzelę, strzelę!
Nie strzelisz, kurwa, bo ja cię wyjebię.
Sam w ciebie. Ała! On też jest postrzelony.
Powiedziałem, że kurwa strzelił do niego.
Radio check.
Kto strzelił?
Kurwa, ale
20 sam STC, przydziel nam kanał na scenę 98, Quakulate Safe Mechanic, LD6.
Gościu, leżysz zakuty, ta, on jest, leży zakuty.
Dawaj, dawaj!
Ała, ja, puśćcie mnie!
Ty wiesz, co jest najlepsze, stary?
Ja się broniłem.
On przeszedł podobno przez przejście, nie? Bo ja tam stałem też na komputerku sobie pikę.
Kurde, w sumie podjedźcie, okej?
Czemu?
A mogę, mam pytanie.
Powiedziałem, Panie, pracujemy.
Powiedziałem, że zrozumiałeś?
Nie przyjąłem tej informacji, ale z ciekawości, jest ciekawiły.
Mam pytanie.
No to na razie nie podjęmy żadnych innych informacji niż te, które zostały ci przedstawione.
Co się stało? Przepraszam bardzo, co się stało?
Proszę się cofnąć.
Dobra, wracajcie wszyscy do pojazdu, wracajcie do pojazdu i zjeżdżajcie stąd.
Kto herbatę
Wróć do pojazdu i zawróć.
Ej, co z nim?
Jakby możesz iść
Ja wam to Ja wam wytłumaczę tak.
Ja też. Ale ja mam takie pytanie, co tu się dzieje?
Ale chuj mnie
Nic się nie dzieje, zawracaj do pojazdu.
I odjeżdżaj.
Dlaczego?
Jak mamy stąd wyjechać, twoim zdaniem? Co to? Kogo biją?
Co się dzieje?
Biją kogoś. Czemu te... Co tu się odwala? Wiesz co, jedziemy stąd. What the... Zgłaszę pościg.
User left your channel.
Zgłaszam pościg zmotoryzowany za beżowym Mustangiem.
User left your channel.
Gdzie ten Mustang?
25 Adam, potrzebne wsparcie na szpital.
Jakiego? Jak nie dotknąłem mu, no.
Porwany funkcjonariusz.
Nie, tu, on.
Ej.
No.
Wyjeżdżaj ty na górę, wyjeżdżaj ty na górę.
Czekaj, chodź. Chodź na górę wjedziemy, na górę wjedziemy, na górę wjedziemy. Siadaj.
SPC do jednostki, która zgłasza ostatni komunikat, czy mamy hostage situation?
Powtórz?
Czy tam jest hostage situation?
Tak, tak.
Jezu, no czemu to się nie otwiera?
Osoba
Ja.
Zapłacić.
Mają go chyba tam u góry, nie? Mają go.
Nie wiem, zapytaj się.
Chodź, biegniemy.
Otwórz auto.
O Boże. Jak...
Auto by się otworzył?
Ta jednostka, która miała wjeżdżać, niech już zjeżdża, nie ma sensu.
Nie mogę teraz.
Na dół.
Dobra, zabierz go, lecimy z nim.
Ja
Na kant.
Ej, ktoś z was jest tak? Ktoś z was dostał coś takiego?
Zgłaszę pościg.
23 Adam, zgłaszam pościg zmotoryzowany za czarnym pick-upem.
A, zatrzymał się! Wezwij dodatkową jednostkę.
Melduje, zatrzymał się pościg wsparcia.
Wait, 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 wait. Dispel unit, 23 Adam, proszę zapotrzebowanie na jednostkę backupu do swojego 909 kod 6. On kod, to się zgłasza jedna jednostka.
27 Adam, zgłaszam się, mogę jeszcze raz lokalizację.
27 Adam, 23 Adam, 1031 Aldok 6 i podawaj lokalizację.
User left your channel. Channel switched. User joined your channel.
No.
User joined your channel.
Jedna jednostka, 20 sam 6 dispo 3.
Uciekam, jeden, jeden, jeden.
Kaj.
Jedzie no, komenda policji. Za marketem wrąbał się w drzewo.
Zablokował się, zablokował się.
Zajedź mu, zajedź, zajedź mu drogę. Ja pierdolę.
Jestem tutaj Załęcki.
Potrzebna jedna żwara.
Jo mam. Jadę. Jeszcze raz lokalizacja.
No, The Eddie. Hyde Park.
Jeden wysiadł.
Przyślijcie jednostki.
Daj mi go pushbarować.
User left your channel.
23 Adam dla SCC.
Próbować pita.
Przyślijcie nam jedną albo dwie jednostki na pościg. Jesteśmy na Hyde Parku.
Prędkość 70 mil.
Główny wjazd.
Próbuję wjeżdżać na highwaya. Zablokuj mu drogę, zablokuj mu drogę.
Możliwe porwanie.
Wysiadaj z pojazdu! Wysiadaj z pojazdu, ręce do góry!
Uważajcie na crossfire.
Crossfire.
Nie! Nie wysiądę, zostawcie mnie!
Dawajcie wszyscy do nas, na tą stronę, od strony High Rocka.
Nie wysiądę! Nie weźmiecie mnie żywcem!
Mam żółte papiery.
Trzymaj gunpoint. Trzymajcie gunpoint.
Mam żółte papiery.
Okej, będziemy się stakować.
Nie weźmiecie mnie żywcem!
Ej, dobra, kierowco.
Chłopaki, idź za mną albo...
Robert Jest mam żółte papiery.
Idź za mną.
Trzymam
Wziąć
Ej, kierowco,
Mam żółte papiery.
poczekaj. Kierowco, słyszysz mnie?
Aha.
Nie, nie słyszę!
Mam
Próbuj przez megafon.
Dobra, uchyl wszystkie...
Kierowca jest głuchoniemy, kierowca jest głuchoniemy.
Stary, zejdź, idź za mną.
Okej, uchylcie wszystkie szyby w pojeździe.
Idź za mnie. Trzeci.
Otwórz auto ktoś.
Nie!
No jakieś.
Zamyka
To z tyłu, Explo.
Ja pierdolę, to są tak głupi, czy to jest kurwa norma już tutaj od pewnego czasu?
Otwórzcie Explo z tyłu.
Chyba to drugie.
Megafon.
Nie weźmiecie mnie żywcem!
Okej, Sheriff Department, gaś silnik, uchyl wszystkie szyby w pojeździe.
Nie! Nie!
Ej, kolej, gaś silnik, uchyl wszystkie szyby w pojeździe, inaczej...
Na ty!
Ty trzymasz
Ej, kolej, powtarzam ci, nie pogarszaj swojej sytuacji, zgaś silnik, uchyl wszystkie szyby w pojeździe.
Nie mam prawa jazdy!
To i podejdź do nas,
Wysiądę, wysiądę, jak któryś z was pójdzie ze mną na piwo. Porwali mnie.
Dobra, to ja pójdę.
Dobra, weźcie, Blackwood, weź rozdysponuj jedną ARK.
Ale ty stawiasz. Porwali mnie.
Stary, masz ARK w samochodzie, czy nie?
Ja mam,
Pytasz dzika czy Srawle, oczywiście, że tak.
Okej, dobra, ja przejmę gunpoint, weź ARK i do mnie przyjść tutaj znowu, dobra?
Udaj się po nią, cover.
Kurwa, biegnę!
Ja spierdalam dywanikiem
Dajcie lista czystej i ja wychodzę.
Okej,
Ej,
Dobra, ty drugi, zrób mi teraz przejście, ja się wycofam, przejdzie na mnie.
Dziura pod dywanikiem, ja spierdalam.
Blackwood, zaczekajcie, idę na drugą stronę ARK skombinować.
Dziura pod dywanikiem
Ej, panowie, jeden z was ARK bierze.
Ja.
Dobra.
To bierz.
Ja pierdolę, ja...
No może niech on przejmie przód tą AR-ką, co?
Może startem się podjedziemy.
Ej, panowie, naprawdę nie pokazujcie swojej Siłą wyciągniemy.
Ja idę na drugie.
Pomocy, mam żółte papiery.
Czekaj, ja wezmę beanbaga.
Z tej strony, jak jeden schodzi, drugi przejmuje, proste.
I jeszcze bimbek. Jeden tutaj, bimbek.
Poczekaj, muszę
Wiesz co, chciałbym, żebyś tego beanbaga dał mi na prawo, wiesz?
Dobra.
Daj go na prawo, bo z lewej
Wysiadaj z tego samochodu i jedzie
Bierz gunpoint, bierz gunpoint tutaj, bierz gunpoint.
Ja wyjdę, mam...
Wyciągać kierowcę.
Okej, dobra, stary, teraz tak, będzie podchodzić po lewej stronie, wyciągać
Jeszcze, jeszcze?
Ej, chłopaki, jak coś to kierowca będzie uzbrojony.
kierowcę. Całą tą, okej?
User left your channel.
Cały czas celuj, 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 dobra?
Zbyszek, bierz tego Glocka, zaraz do nich walimy.
Okej, dobra, gotowi?
Weź sobie hands off belt, usuń animację
Ready.
Dobra.
taką od Merdi, bo źle wygląda Harley.
Czekajcie, ja zaznacz topa. Dobra, ja już podchodzimy, podchodzimy.
Przejmę.
On ma chyba ogółem popsute, wiesz?
A, dobra, no to trzymaj gunpoint po prostu. Dobra, wchodzimy na pasażera, panowie, come on.
Ale tam dwóch jest, dwóch jest, dwóch jest z tyłu.
Ucieka, ucieka!
Ej, ucieka!
Ucieka, ucieka!
Za mną trainee, wy we dwóch zostańcie. 20 Sanford Freeway northbound w kierunku Quakulej Drive.
Poddaję się!
Będę na widoku.
Poddaję się!
Połóż się na tej pieprzonej ziemi.
Poczekaj, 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 mogę coś zrobić?
Koleś, nie będę czekał.
Mogę zjeść tuńczyka?
Połóż się na tej ziemi.
Na ziemię!
Nie, połóż się na ziemi i połóż tą torbę obok siebie, nie sięgaj po nic z niej. Ej, Taser, tfu, Bimbek! Stary, nie stawiaj się.
Chłopaki, to jest dalej z tamtą resztą, macie tamtego, co odbiega lewo?
Bimbek deploy.
Jest 10, 15.
Okej, mamy wszystkich, mamy wszystkich.
Wszystkich mamy.
Weź.
Kurwa, panowie,
Masz go?
No to weźcie go, przejmijcie go wy, nie?
Znaczy my primary byliśmy, to ta.
Panowie, nic nie robiłem, ja siedziałem jako pasażer, oni mnie zaciągnęli, bo powiedzieli, że będziemy przyjaciółmi.
Pierdolę.
No i zostaliśmy, bo mnie...
A ile ich było w ogóle? Trzech?
Mamy z górki.
Ja jestem tylko żulem spod sklepu.
Czterech tam było, jeden uciekł.
Ej, pobiegnij pod tą torbę.
Weź go tego, nie tak zium zium.
Jeden z góry uciekł.
Było czterech.
Dankę.
Ta, w góry, nikogo tam nie było.
Torbę, co tam została.
Dziękuję.
Nie, no było czterech.
Jaka torba, to ja pójdę.
Tam powinna czeka czarna będzie leżeć tą moją na plecach.
Hartman, weź go w kajdanki.
A przeszukałeś go?
No nic nie mam w tej torbie, zostawię.
Weźcie mnie do naukowca, weź mi.
Pogotowie, proszę
Co miał?
Zostawcie moją torbę, tam jest tylko tuńczyk.
Nie stawiaj się, facet. Już nie
Skonam!
No stoisz już. Dobra, to dawaj.
Pałka ministra propagandy, tak?
Tak.
Najpoważniej, to jest moja pełna funkcja, jedziemy, jedziemy.
Proszę mnie położyć.
Dobra, wyłącz bomby. Po co nas? Wyłącz to.
Wyłącz to!
Wyłącz.
Wyłącz światła! No.
No właśnie.
Gdzie na bombach lecisz?
A żółte papiery, a wiem.
Ale on ma wyłączone.
Dla was.
Ale lepiej, że zna swoje prawa.
No ja ci je przeczytałem, to że ty ich nie pamiętasz, to już nie moja wina, bo nie słuchałeś.
Dobra.
Dzień dobry panowie.
Sałeczka dla ciebie, mały. Sałeczka.
Weź odsuń się!
Na krzesło.
Weź tym mały się odsuń.
Dzień dobry. Pan Bangor.
Sałeczka dla ciebie.
Zakumie.
Incydent report.
Ja mu
Piszesz mi go ładnie, dobrze?
Dobra, zdjęcia.
Słyszycie? Mogę wyjść?
Nie.
No to nie, ustaw go.
Zapraszam, chodź, tutaj
Staniesz?
Okej, przeszukałeś go?
Dobra.
Staniesz sam, czy przodem?
A ja nic nie zrobiłem, im dacie wyrok, za co?
Rozumiem.
O, działa!
A ja nic nie zrobiłem, za co? Zdjęcie.
Chyba nic nie da.
Usiądź sam.
Uśmiechnąć się muszę.
Obróć się w lewo.
Nie rozumiem.
Skąd mam wiedzieć?
Tył, ty, nie tył. Przód, lewa, prawa.
Nie, ci nie jąkaj, kur.
Dobra, cicho się. Weź do środka.
Ale do środka, do środka.
Pod ścianę idziesz, pod ścianę.
Pod ścianę,
Bartman, chodź tu.
Te zarzuty to
Weź do środka.
Albo.
Okej.
Wziąłeś od niego dowód osobisty i tak dalej?
Ja? Mam, ale zabrał mi.
No dobra,
Jak on się nazywa?
Zabrał mi.
Zabrałem.
No to
Zaraz ci powiem. Weź taser i mnie ubezpieczy.
Nie, no dobra, już tylko on musi...
mam binbaga.
Ja mogę powiedzieć, jak się nazywam.
Wait.
Ale nie temu Rudemu, bo Rudym nie gadam. Rudy się nie dostał.
No.
Nie pamiętam.
No weźcie, już opieka przyjechała, no.
No nie, tak.
Masz zdjęcie
społeczna.
Detektywi przyjadą do ciebie jeszcze.
No dawaj.
Pisz mi, bo mi nie działa.
Zdjęcie.
Mówię ci.
Pójdź go w kajdankach.
User joined your channel. User left your channel.
Dobra, to wszystko od ciebie.
Okej,
Wyjdź i zamknij cele.
Zdjęcie frontem, on się frontem.
A zaraz go weźmiemy dalej.
Odejdź, odejdź, odejdź.
Weź tego Rudego, tego nie bo się nie myje.
Jack!
Ja mam już, mam.
Po prostu tak to robisz.
Jack, wychodź stamtąd i zamknij. I odejdź tutaj.
Jedno zdjęcie z frontu.
Odejdź.
Odejdź!
Już mam?
Odejdź!
Moment, moment, bo mi jakiś szeryf weszedł.
Odsuń się deputy chwilę.
Jest stawianie oporu. Boże, stawianie musi być na początku. Wow.
Dajcie mnie do ogóle.
Troska.
Mam telefon.
Umyślne nie wykonane. Dobra, mam! Dobra.
Domy spaliły, kurwa, razem z rodziną.
Robert Wykonywania tego.
Dobrze, już jedziemy.
No tego co mówi oficer, tak?
I groził. Nie, tyle zostaw. Tyle.
No, ad record.
Ja na odwiedziny.
Obróć się, odwróć się tyłem.
Płatnego wyjazdu.
Odwróć się tyłem i pod ścianę.
Nie piszę, nie piszę.
Odwróć się.
W kierunku płatnego wyjazdu.
Deputy.
No.
Sierżant odpowiada, czy tak?
I jedziemy na 1204.
Nie wiem.
Pola kempingowa.
Wróć się tam! Jack, pomóż mi tu.
1204.
Odwróć się.
Panie.
Odwróć się.
Pola kempingowe.
Bo ci dodam kolejny zarzut, odwróć się.
Odbijamy w prawo.
Odwróć się!
Znowu się składa wyjebał.
Tutaj nie ma.
Już miałem wyjść, no!
Powiedziałem, żebyś się odwrócił i nie wyszedł.
Ale proszę pana, jak
Stój!
Nie jedzie na bramki, jedziemy 1207.
Aresztuj go.
Prawdopodobnie
Zakuwam go.
Obiecuję.
Dał, areszt do tej celi. Raz, dwa.
1207 przycięliśmy. Nie wpierdala się tu, Wiktorio, błagam.
Zaraz kurwa mnie coś chuj.
Okej.
Panie Rudy, panie
312.
Dobra, chodź od razu go, bierzemy go od razu do więzienia. Chodź.
Westbound.
Bierz go tutaj.
94 mil, jednak.
No rusz tą dupę, no.
Aha.
Jack.
Wiktor.
O, C 18 minut.
Siema, siema, refresh.
Łe, to chuj. Ej, a dasz tysiaka?
Nie,
Anonimowy less lethal.
żegnam.
Dajcie tu jeszcze bimbaka, przejdźcie do nas na lewą.
Ki kurwa, raz, dwa.
Okej, przejdźcie do nas.
A więc to by było na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Wiem, że trwało 28 minut, ale akcje były, no nawet spoko, spoko były. Tak fajnie się odgrywało to RP. Lepiej niż na większości serwerach roleplay. Może i LAPD nie potrafi wiele, bo przeszkadza dużo. Znaczy na nagraniu tutaj nic nie widać takiego, ale ogółem w RP przeszkadza. Mają w ogóle wyrzucić te LAPD i dać nam drugą stację. Ale dobra, już nie będę tu więcej gadał. Jeśli chcecie więcej odcinków, piszcie w komentarzach. Yo!